Jadąc do tego garażu nie spodziewałem się, że to będzie taki boom. Wrzuciłem kilka krótkich rolek, gdzieś tam jakiś TikTok, Facebook, Instagram. W 2 dni 2 miliony wyświetleń. I ogólnie na dzień dzisiejszy, teraz wejdziemy sobie do tego garażu, pokażę wam wszystkie te samochody. I to jest jeden z kilku i pewna część tylko tej kolekcji Mercedesów. Nagrałem godzinny odcinek, równo godzinę tam rozmawiałem o tych samochodach. Każdy z tych samochodów został otwarty. Zaglądnęliśmy do środka, otworzyłem maskę, zobaczyłem jakiś silnik. Powiem wam, że jest ciekawie. Jeżeli ktoś jest fanem Mercedesa, to jest bardzo ciekawie. No i ten cały film podzielę na dwa odcinki, czyli po 30 minut. I na dzień dzisiejszy, bo jest to kilka dni już po premierze tych krótkich rolek, wiem, że na dzień dzisiejszy sprzedały się już 3 sztuki, więc z całego tego garażu podobno 3 sztuk już nie ma. Dodatkowo w tym filmie zobaczycie jeszcze Audi V8. Tam ogólnie tych Audi są chyba 3 lub 4 sztuki. Mega dużo fajnych samochodów. I tak jak powiedziałem, będzie to tylko część tej kolekcji, która tam jest, bo tego jest naprawdę 4 razy tyle. I nie pytajcie w komentarzach o adres tego miejsca, ponieważ sam właściciel nie spodziewał się, że to będzie taki wielki boom. Czasami tak się zdarza, jak w tym przypadku na przykład wykręciło się dosyć sporo. Ja myślę, że jeszcze się będzie kręcić. Zapraszam na pierwszy odcinek. Aha, bo bym zapomniał. Każdy z tych samochodów, które widzicie na filmie, jest do sprzedania. Zobaczcie, co tu stoi. Jak zobaczyłem to z daleka, to myślałem, że to jest jakaś całkowicie inna maszyna. Przychodzę z bliska, patrzę, a to Simpson i to jest w pełni sprawne, z dokumentami, z pełną historią i pokażę wam na początku filmu, jak taki pojazd odpala. Taka oto ciekawostka. Tak też wygląda i tak jak powiedziałem, jest do sprzedania, ale chodźcie dalej, ponieważ to, co wam pokażę za chwilę, to naprawdę, ja jak zobaczyłem, czyli odkrywając tutaj tą kotarę, ukazało mi się to moim oczom. Proszę bardzo. Po horyzont same Mercedesy. Tutaj pierwszy z brzegu 190 z szeroką listwą, tutaj drugi z brzegu 190 z szeroką listwą, tutaj również 190 z szeroką listwą. Przez przypadek polski Romet się tutaj trafił z przebiegiem 300 km i to jest oryginalny przebieg tego motoroweru. Tutaj jakieś Suzuki, ale poczekajcie, ponieważ ja minąłem tutaj i wam nie pokazałem, a to wam pokażę, bo Mercedesy będę pokazywał za chwilę. Tu jest też kilka innych właśnie motorków, motocykli. A jednym z nich na przykład Yamaha XT I do tego tutaj ta Honda, która ogólnie w tym momencie jest nieosiągalna. To jest motorek bardzo stary, a wygląda jak gdyby bardzo świeżo. Akurat ten nie jest do sprzedania, ale takie rzeczy też można tutaj znaleźć. Ale na przykład to tutaj, to puch, podobno tak się to nazywa. Motorower tutaj na pedały, ale co mnie zaciekawiło, to ja tutaj znalazłem polskie maszyny, a mianowicie proszę bardzo Komar, czyli no tutaj akurat nasza produkcja, ale z tej strony Komarek z pedałkami, czyli tutaj kręcisz pedałkami po to, żeby potem gazem utrzymywać prędkość i taki komar też jest tutaj i tam dalszy to jest ten taki nowszy, już taki samojeżdżący. Ale skąd ludzie mają takie rzeczy? Wydawało mi się naprawdę, że takie rzeczy już się skończyły, takie pojazdy, że to już ciężko kupić, ciężko trafić. Proszę, 124 w turbodieslu. Można to poznać tutaj po tych otworkach na błotniku. Ten taki, powiedziałbym, nawet w bardzo fajnym stanie. No i słuchajcie, tego troszeczkę jest, więc idziemy oglądać następne 124 w turbodieslu, tutaj z tymi chromowanymi nakładkami w latach 90. bardzo popularna sprawa i niekoniecznie wtedy oznaczało to to, że tam są zgnite nadkola. Po prostu ludzie bardzo często sobie to zakładali w tamtym czasie, bo była taka moda, to było po prostu ładne. Chociaż prawdopodobnie ściągając to tam pod spodem nie będzie dobrze, ale tutaj wcale nie chodziło o to, żeby ukrywać stan techniczny samochodu. Tutaj następne 124 na wąskiej listwie, tam następne 124, ale tą alejką sobie wrócimy, bo tutaj czysto przez przypadek trafiło nam się Audi V8. Jest to, można by powiedzieć, Audi 100, czyli takie zmodernizowane i ulepszone Audi 100 C3, tylko że też można by powiedzieć, że to jest pierwsza A8. Można by ją nazwać A8 D1, aczkolwiek ten samochód nazywa się Audi V8. Piękny egzemplarz, tutaj akurat w przypadku tego samochodu w pięknym perłowym lakierze i się zastanawiam właśnie, czy ten lakier perłowy mógł być w oryginale, bo to aż troszeczkę dziwnie brzmi, żeby oni tam z końcem lat 80., początkiem 90. kładli taki piękny lakier. Ale proszę bardzo, jest V8 i tylko takie silniki tutaj w sumie w tych samochodach były. Zobaczcie, dlatego też to otworzyłem, że ten lakier też jest tutaj w komorze silnika. Czyli jeżeli ktoś by to przemalowywał, to oznaczałoby to, o, maska też jest spod spodu w tym kolorze, jakby ktoś to przemalowywał, to by wychodziło na to, że musiałby rozebrać auto całe do gołej śrubki, a to nie wygląda tak, bo tam też jest ta perła. Felga skręcana, przynajmniej tak wygląda. I co ciekawe, to tutaj pod felgami, jak zobaczycie, hamulce, tarcze hamulcowe typu UFO. Ja nie wiem, czy jesteście w stanie to tak zobaczyć na filmie, to ja wam wytłumaczę, że tutaj w tym samochodzie tarcza hamulcowa nie wygląda normalnie. Ona jest taką przykrywką w kształcie spodka UFO, którą nakładamy na taki specjalny zacisk hamulcowy. Ogólnie w tych czasach bardzo drogie rozwiązanie. Pewnie gdyby ktoś nie chciał tyle płacić, mógłby coś zaadoptować prawdopodobnie z Audi A8 D2, bo może by tutaj to siadło lub na przykład z Audi 100, ale to rozwiązanie dla tego samochodu było jako takie Nowoczesne rozwiązanie techniczne, w tych czasach bardzo drogie, bo z tego co kojarzę, to takie jedna tarcza hamulcowa w okolicy chyba ponad 2000 zł. Ale na przykład Audi, klameczki z Audi 80, bardzo podobne, jak nie takie same, no i środeczek oczywiście z babcinym drewnem. Ja troszeczkę tutaj spróbuję przyświecić telefonem, bo warto. Proszę bardzo, jest babcine drewno w bardzo ładnym odcieniu kolorystycznym. Deska jest z Audi 100, nie jest z Audi A8. Audi A8 już ma troszkę inną, chociaż może ten panel tutaj centralny trochę podobny. Jest tutaj nawiewów 2, 5, 7 nawiewów z samego przodu, automatyczna skrzynia biegów. Tutaj panel klimatyzacji, radio Blaupunkt. Oczywiście tutaj co mamy? Podgrzewane fotele, regulacja świateł, ABS. ABS włącz, wyłącz. Może to tak działało w tamtym czasie. Kluczyki oczywiście są w stacyjce. Przebieg samochód ma 350 tysięcy kilometrów. Tutaj mamy regulację skrzyni biegów S, E i M, czyli domniemam, że jest to jakiś może sport lub snow, economic i M jako jakiś mund może, czy coś, czyli błoto. Ponieważ samochód oczywiście z napędem na 4 koła. Tutaj dźwignia hamulca ręcznego skórzana, praktycznie jak gdyby w ogóle nie używana, w dobrym stanie. Tutaj drążek zmian biegów również, nakładka na pedały, tam hamulca szczególnie też nie zniszczona. Czyli 350 tysięcy, kierownica jest w skórze, jest całkiem nieźle. Poczekajcie, jak jest kluczyk, to ja spróbuję sobie to, czy to odpala? O, jest akumulator i prąd jest, uwaga. Pali. Ty. No paliła normalnie maszyna, ale myślałem, że... Ja tutaj dostałem informację, że te samochody mają kluczyki, w każdym samochodzie jest kluczyk w stacyjce. Czasami akumulator, ale prawdopodobnie niesprawny, ale tu normalnie funkcjonuje. Fakt faktem, że nie chodzi na wszystkie cylindry, bo słyszę. Ale jest okej. No i słuchajcie, czy taki samochód w tych czasach dobrze by się chciał sprzedać? Ja uważam, że nawet bardzo, ponieważ prawdopodobnie teraz jak odpalimy jakieś nasze polskie ogłoszenia, to może ze 2, 3, może maksymalnie do 5 sztuk gdzieś znajdziemy. Ale ta, jak sobie tutaj obserwuję i oglądam, jest naprawdę w wyśmienitym stanie technicznym. Naprawdę tutaj w tym samochodzie wszystko jest na miejscu. Każda listewka, szyberdach nie jest opadnięty, jest uszczelka w dobrym stanie. Jest tutaj też z tyłu na zderzaku te listwy chromowane. Jest blenda wokoło tablicy. No i tutaj to chyba zdradza, że coś jakiś chyba młody kierowca musiał mieć coś do czynienia, że sobie nakleił naklejkę Valentino Rossi, ale może to przez przypadek, może to jakiś wnuk właściciela. Ale przechodząc dalej do Mercedesów, tu jakaś taka nietypowa atrapka chłodnicy. Jeżeli to jest oryginalne, to możecie napisać w komentarzu, bo jakoś tak dziwnie wygląda. Normalnie powinno tych żaberek być troszeczkę tak więcej.
Ale no jest jak jest. Może tak miało być. I też tutaj akurat samochód, jeżeli chodzi o wersję, to poliftowa, bo ma szeroką listwę. Tutaj jest poliftowa, też ma szeroką listwę, ale zobaczcie, że ten samochód jest dużo wyższy od tego. Tu będzie pewnie jakaś wersja Sportline lub coś takiego. No bo naprawdę jest bardzo duża różnica, jeżeli chodzi o wysokość tych dwóch samochodów, a to jest 190 i to jest 190. Czyli prawdopodobnie może ten grill mówi o tym, że jakaś bardziej sportowa wersja. Mercedes 123, czyli beczka z urwanym oczywiście znaczkiem. Tutaj następna 124. Idziemy dalej, jest następna 190 biała, przedliftowa bez szerokiej listwy. A z ciekawości sobie zobaczę tutaj, co tu jest pod maską, bo to jest otwarte. Proszę bardzo. Jest benzynowy silnik. Okej, ale poczekajcie, bo tu benzynowy silnik, a ja kątem oka zobaczyłem, proszę, aż zająknąłem, proszę bardzo. 190 w jakimś pakiecie, jakimś, czy to byłoby Evo? Idę szybko zobaczyć do tyłu. Proszę mi pokazać tutaj, jest spoiler. Jest 190. A z tej strony, ojejku, tu jest jakiś Salta. Czy to jest jakaś wersja wyposażenia? Chyba coś będzie miało coś wspólnego, ponieważ na końcu jest znaczek Mercedesa. Jeżeli cokolwiek wiecie na ten temat, dajcie znać. Pierwszy raz widzę ten napis Salta, nie wiem, o co to chodzi, ale poczekajcie sobie, pozwolę to odkryć troszkę bardziej. O panie, ładne. W środku co jest? Ty, jaki to jest fajny stan. Taki można powiedzieć bardzo ładny, idealny. Kierownica jeszcze ma całą tą fakturkę jak nowa całkowicie. Jaki tu jest przebieg? 243 tysiące. Oczywiście kluczyki w stacyjce. Pięciobiegowa skrzynia biegów. Granatowe wnętrze z podłokietnikiem, jest elektryczna szyba, jest klimatyzacja. W Mercedesie 190 klimatyzacja. Chyba rzadko spotykana sprawa. Ale poczekajcie, bo... O kurde, jaka tu jest maska. Proszę bardzo. Ten grill to mi się podoba. Taki szerszy. On zasłania trochę lampy, ale... Proszę bardzo, tu pod spodem są lampy, jeszcze żółte. Oryginalnie. Nikt nic nie zmieniał, nie tuningował. No i czterocylindrowy benzynowy silnik. Oczywiście tutaj wszystkie te naklejki, etykietki, tabliczki znamionowe. No powiem wam, ładnie to wygląda. Zapiszcie w komentarzu, co to jest za wersja. Bo to chyba nie jest Evo, aczkolwiek też tak bardzo podobnie wygląda. I felga jakaś taka nietypowa, niespotykana, aczkolwiek piękna. Skręcana z logiem Mercedesa, śruby jakieś takie dziwne, wpustowe. No i opony nawet do tego jakieś takie, jakieś inne, ale ten cały ten pakiecik, tutaj ta szeroka listwa do samego dołu łącznie z progiem. No nie jest to na pewno nic dokładane jakichś takich tuningowych rzeczy, bo jak wiemy, tuningowe to trochę nie pasują, a szczególnie w tamtych latach nie pasowały. A tutaj lata 90., a tutaj wszystko pięknie pasuje. Jest takie po prostu jakby zrobione do tego auta. Zobaczcie, jak tu wygląda to przejście do zderzaka. Tam ta szeroka listwa, poza tym tutaj <laughs> jaki w ogóle tu jest, nie ma praktycznie szparki, jeżeli chodzi o skręt koła, a nic tam nie obciera i to wszystko działa. No spodobało mi się to. Ten Mercedes mi się, powiem wam, spodobał bardzo nawet.
No dobrze, chodźcie, oglądamy dalej. Tutaj ta beczka to 240. A tutaj jest z boku S-klasa. Ja tu będę cały czas teraz o tym myślał. Będę chciał rozmawiać o jakimś innym Mercedesach, będę cały czas myślał o tym 190. Ale chyba się nie dziwisz, nie? S-klasa. Na felgach jakiś tutaj widzę. AMG. Chyba jakiś taki nowszy model bardziej. Tutaj widzę, że węższa, z tyłu troszeczkę szersza, ponieważ jest rancik. Tutaj na feldze. Już patrzymy, co tu jest. Napisów brak. Idziemy do środka. Zobaczymy, jak to wygląda. Welurowa tapicerka, manualna skrzynia biegów. Przebieg 200 tysięcy kilometrów, ale jest klimatyzacja. Te fotele tutaj w tych samochodach są takie miękkie. Ale to musi być wygodna maszyna. Czy zobaczymy pod maskę, bo tu prawdopodobnie benzyna. Raczej bym tak chciał sądzić. Pokaż tutaj do góry. Tak. Jest sześciocylindrowa benzyna. No ja wam powiem, że jest ok. No takim samochodem to nawet w tych czasach miło pojeździć. Bardzo. Wycieraczek brakuje. Proszę, ktoś tutaj gdzieś coś ściągnął wycieraczkę, nie potrafił założyć albo coś się popsuło. Czyli na 100% takie wycieraczki mam u siebie w sklepie. I nawet z ciekawości teraz szybciutko sprawdzę, ile takie wycieraczki kosztują, bo prawdopodobnie będą niedrogie. No to powiem wam, że tutaj samochodzik również w dobrym stanie technicznym, bo akurat tutaj podobno, że wszystkie samochody, które stoją, są tak przesegregowane do tego garażu, że są w dobrym stanie. 124, szeroka listwa, szary na oryginalnej feldze. I już mi się tutaj to spodobało. Ma otwartą maskę. Co tu mamy? Mamy turbo diesla, widzę już, pięciocylindrowego, czyli 250 turbo diesel. Turbo diesla poznajemy w 124 po tych wlotach, ale też tutaj poznajemy po tym dolocie. No i 5 cylindrów po prostu jest ciutkę krótszy, 6 cylindrów jest jeszcze troszeczkę dłuższy, może nam tutaj zaraz znajdziemy, to wam pokażę, ale to ładne. To mi się podoba. Ładny samochód. Co jest w środku? W środku tak, manual, elektryczne szyby, klimatyzacja, radio Pionier. Kluczyk w stacyjce, poczekajcie, spróbuję wam tutaj doświetlić, bo musicie w tym momencie mi uwierzyć na słowo, bo nie widać. A ja tutaj już, proszę bardzo, uruchamiam latarkę. I jest klimatyzacja, jest radio, jest kluczyk i jest 433 tysiące kilometrów. To jest oryginalny przebieg. I ja ci powiem, że ja bym tutaj w przypadku tego samochodu, tego silnika, to ja bym się jakoś bardzo nie bał i nie przejmował. Turbo 250. No, ładny. Następny. Też oryginalne koło. Też szeroka listwa. 260E, czyli benzynowy motor. I już idziemy, zobaczymy, co jest w środku. O, skórzane fotele, proszę bardzo. 4 elektryczne szyby, skórzane fotele, klimatyzacja również. Przebiegu tutaj w tym samochodzie, musicie znowu uwierzyć na słowo, 190 tysięcy. Zapalam latarkę, bo wszyscy powiedzą, że niemożliwe. Chyba że wymieniany licznik. 194 tysiące kilometrów.
No, skórzana kierownica, taka troszeczkę inna, niestandardowa, chyba że w benzynach w 124 tak było. Ale są skórzane boczki, są dekorki te brązowe takie ładne. Zobaczmy tu z tyłu. Coś za mały ten przebieg, coś 190 tysięcy? Ale w sumie tu fotele z tyłu to jak nowe. Patrzcie, jakie napięcie skóry w ogóle jest. Zero w ogóle żadnych zmarszczek. Nic. Proszę, patrz, jak wygląda fotel z tyłu. Tylko i wyłącznie do odczyszczenia, nic więcej. Tapicerka, proszę. No jest szansa. Elektryczna szyba, guzik w ogóle nie dotykany. Nic nie wytarte. No jest szansa, że było 190. Ale to by było naprawdę bardzo mało. Tutaj jest okej. I chciałem się troszeczkę zaśmiać, że niby tutaj może coś cofane, ale teraz już sam nie wiem. Sześciocylindrowa jednostka. Tutaj wszystkie te naklejki, które powinny być, są. Lampy tu nic nie pokruszone, nie połamane, nie ma much w środku. Lampa oczywiście Hella. Wentylatory od klimatyzacji. Gdzie w ogóle w Polsce 124 z klimatyzacją? Przecież to jak z gromnicą szukać. A tutaj każdy ma klimatyzację. I prawdopodobnie też dlatego zostały tak przesegregowane, żeby była ta klimatyzacja i żeby to wyposażenie było. Tutaj jest... Ktoś tu porysował paskudnie brzydko. Co komuś takie przykrości robić, ale tutaj z boku od razu się odwracam i co stoi? 124 coupé. 300, czyli sześciocylindrowa, znowu benzyna, oryginalna felga, szeroka listwa. A w środku co? Już sprawdzam. Jasna tapicerka. Automat, 4 elektryczne szyby, klimatyzacja. Standardowo przebieg 183 tysiące kilometrów. Tu też coś mało. Skórzana kierownica. I ta kierownica już jest taka właśnie jak 123, 124. A tu wcześniej była taka troszeczkę o innym kształcie. Fotel w ogóle też. Popatrzcie, tylko wyczyścić. Napięcie tej skóry w ogóle takie... Skąd oni to wzięli w ogóle? Tu są delikatne takie jakieś pęknięcia, ale to jest wszystko do zrobienia. Zobaczcie, fotel kierowcy w jakim stanie. Pasażerowy to w ogóle jak nowy. Ale mi się tutaj trafiają kwiatuszki. Chodźcie, idziemy pod maskę. Tutaj powietrza w kole brakuje, ale to takie troszeczkę brudne, zaniedbane. Sześciocylindrowy benzynowy motor, proszę bardzo. Ktoś tu coś robił. A, wymieniał pewnie jakieś tutaj kable od aparatu, bo są poznaczone jakimś tutaj farbką. Ale tutaj wszystko na miejscu jest, co ma być. Każdy tutaj zbiorniczek, każda rurka, każda spinka. Zobaczcie, że to wszystko tutaj jest. Tabliczki znamionowe, naklejki, wszystko. Te samochody jakby tutaj jakieś takie przesegregowane, że co tutaj wypadku nie było w tych samochodach żadnym? Tutaj podgrzewany mamy zbiorniczek spryskiwacza, czyli rozwiązanie Mercedesa z tamtych lat, bardzo spoko. Jak na tamte czasy bardzo nowoczesne. A tutaj co mamy? Srebrne. No srebrne 124 dobrze wygląda. Jakby założyć ładną felgę, to taka z daleka można by się pomylić, że taka trochę SK. Co tu mamy? Też turbodiesla, ale proszę, tu mamy sześciocylindrowego, czyli to jest 300 turbodiesel. Zobaczcie, że ten silnik jest dużo dłuższy, bo ten przed chwilą był taki troszeczkę tam o jeden krótszy na podszybiu. Do tego miejsca taki sam, tylko tam nie sięgał aż tak bardzo do podszybia. Ale taki turbodiesel 300, super. Znowu są te dziury na błotniku.
Oczywiście koło brudne, trudno, no one tutaj. O, ten błotnik malowany albo zszedł mu klar. Czyli tutaj jest jakiś taki delikatny jeden z minusików. Tutaj śrubki wyglądają jak nieodkręcane. Chodźcie, zobaczymy do środka. Oczywiście telefon znowu robi jako latarka, a miałem go nie używać. Jest hak holowniczy i z tyłu na klapie jest napisane 300 turbo diesel. No to idealnie sobie zgadłem. Tutaj gdzieś coś w jakimś ciepłym rejonie to stało, bo cały lakier bezbarwny w wielu miejscach jest taki. Czyli po prostu spękał cały. Na masce tutaj z przodu również. Czyli to tutaj jest akurat spękane. Ciekawe, ile taki samochód kosztuje. W środku co? Jest skóra, tu jest zaniedbany ten samochód bardzo. Jest kierownica ta nowszego typu. Przebiegu mamy 350 tysięcy, jest automat, 4 elektryczne szyby. Jest klimatyzacja, jest jakieś tam radio, kluczyki. Oczywiście w stacyjce. Standard. Tylko tutaj do odczyszczenia wszystko, bo taki ten to przyniedbany. Stał gdzieś, troszeczkę przypleśniały. Okej. Ciekawe, jaka cena byłaby takiego samochodu, bo pomimo tego, jakby go tu tak ładnie przygotować, odrestaurować sobie tak, wydetailingować, to to ciekawy egzemplarz. Troszkę tu pęknięty zderzak również, ale 3-litrowy turbodiesel fajny. Proszę. Jest szeroka listwa, szara dołem, srebrny u góry. Jakieś tutaj akcesoryjne felgi. Felgi to wyglądają jak z tego. Chyba z 210 z Formatika, tak mi się kojarzą. Jeszcze czarne w ogóle. Tu jakaś ciemna szyba, czyli tu jakiś tuning zaistniał w wozie. Chodźcie, zobaczymy, co to jest. A to nie jest już E-klasa? Pokaż to 300, turbo diesel. No nie. Myślałem, że to przez to, że te listwy są inne, to że to może już być E-klasa pierwsza, czyli taka ma... O, E-klasa pierwsza to stoi tu przed nami. Już pójdziemy zobaczyć, co jest w środku. Chodźcie, sprawdzamy. Jest sportowa kierownica a la carbon. W przebiegu mamy 480 tysięcy kilometrów. Elektryczne szyby, jest klimatyzacja, jest. Materiałowe stołki. Tu ogólnie takie, jak na 480 tysięcy, to w całości deska nigdzie nie popękana, nic się nie podziało, nie ma szyberdachu. Chodźcie, zobaczymy pod maskę, jak to wygląda. Proszę bardzo, 3-litrowy turbodiesel, czyli dobry motor. I znowu kratki są. No i tutaj turbinka schowana sobie jest. O, ale poczekajcie, halo. Proszę pana, to jest Formatic. A dobra, tu jest napęd na 4 koła. To taka niespotykana zabawka. Lampy jakieś też zmienione. Halogeny tu jakieś dołem dołożone, tylko że Formatic w takim Mercedesie rzadko spotykany temat w tych czasach, czyli troszeczkę droższy oczywiście. Tu znowu jakiś tuning, czyli kratka jakaś dołożona, niepotrzebna, można łatwo zdemontować, bo pod spodem jest normalny grill. Można łatwo przywrócić do stanu fabrycznego, ale ktoś tu coś tutaj w tym aucie pogrzebał. Dalej, S-klasa.
Felga jak nie z Mercedesa w ogóle. Z czegoś mi ta felga się kojarzy, ale <clears throat> chyba nie z Mercedesem. Może się mylę. S-klasa. Z jakim tutaj mamy silnikiem S-klasę? Jest benzyna. Sześciocylindrowa. Benzyny są takie charakterystyczne przez te filtry powietrza. Są naklejki też wszystkie tutaj, wszystkie znaczki, emblematy. Ale tutaj jeżeli chodzi o tą S-kę, to chyba ona w średnim stanie. 83 na końcu tablicy prawdopodobnie mówi, że to będzie rok produkcji tego auta. Materiałowe, welurowe fotele. Przebiegu w S-klasie mamy 370, elektryczne szyby. Klimatyzacja oczywiście jest. Z tyłu jest welurek. To wygodne te fotele jak nie wiem, tutaj napisów na klapie nie mamy. W bagażniku coś tutaj podemontowane. Tutaj co mamy? Beczka. Srebrna beczka, Boże święty. 3-litrowy diesel. Srebrny kolor w beczce. Jest jakiś taki hak holowniczy specjalistyczny, ale srebrny kolor w beczce. Rzadko spotykany temat. Zawsze jakieś takie normalne akrylowe kolory. A tu proszę bardzo, srebrna beczka z jasnym wnętrzem. Manualna skrzynia biegów, przebiegu 820 tysięcy. Proszę bardzo, bo... Nie, 620, przepraszam. Bo nie wierzycie, że takie przebiegi mogą być. To bezproblemowo i tutaj przy 620 tysiącach kilometrów jest tylko brudne i praktycznie nic nie zniszczone, bo jeszcze faktura na kierownicy widać. I to tak dosyć sporo nawet bym powiedział. Także proszę bardzo, tak wygląda samochód z przebiegiem 620 tysięcy kilometrów. To jest wszystko brudne. Tutaj nie jest nic jak gdyby potargane i nie jest zniszczone. Tylko brudne. Z tyłu również. Tylko brudne. Tu nic nie zniszczone. Proszę bardzo, tak to wygląda. Zagięte troszkę drzwi i silniczek. Jest 300, jest prawdopodobnie normalnie funkcjonująca, działająca. Tutaj niezgnite kielichy. No, srebrna beczka. Powiem wam, no ja nie kojarzę, żeby tego było zbyt dużo jakoś. Cześć, panie kolego. Przyszedłeś tutaj ze mną obserwować te samochodziki? Poważnie? A podobają ci się, czy w ogóle nie? Co? Trochę tu zimno. W którym samochodziku najlepiej lubisz spać? Pokażesz palcem? Albo zakręcisz się koło tego auta, <laughs> w którym najlepiej lubisz spać? To chodź, oglądamy dalej. Beczka kombi. Jeździ i trąbi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć cylindrów. Proszę bardzo, jak to można łatwo policzyć. Macie tutaj kable zapłonowe, czyli to też się różni od silnik benzynowy od silnika diesla, tym, że możemy sobie właśnie takie kable zapłonowe ze świecami zobaczyć. Ale tutaj wszystko w miarę. No beczki już niestety są często w średnim stanie, bo one są stare, ale to jest beczka kombi. Proszę, materiałowy fotel w automacie. Kluczyk oczywiście jest w stacyjce, standardowo. I tutaj co mamy? Spryski, jakieś szyby, jakieś guziki w ogóle w beczce, to jakieś niespotykane tematy, że tu w ogóle guzik jest gdzieś jakiś na szybie, ale tu są elektryczne szyby w ogóle. Popatrz. Pokaż tu. Elektryczna szyba w beczce. Proszę zobaczyć. Są railingi na dachu.
No, tutaj już delikatnie coś tu było naprawiane. Ale beczka w kombi, tutaj... O, proszę, jeszcze siedmiomiejscowa na dodatek, tam są w środku fotele, tył do przodu kierunku jazdy. Tu jakaś reparaturka wsadzona, tu mamy koło zapasowe i zobaczcie, że w bagażniku nie dosyć, że się mieściły dodatkowe osoby, to jeszcze się mieściło koło zapasowe. Koło zapasowe tutaj, za tą przykrywką schowane, a dodatkowe osoby tutaj sobie siedzą, proszę, macie pasy bezpieczeństwa. Siedzą sobie tyłem, tył do przodu, czyli tyłem do kierunku jazdy, skierowani do tyłu nadwozia. Dało się, Mercedes to rozwiązanie miał aż do Mercedesa 210 okularnika kombi. Na pewno tak, na pewno tak. 210 okularnik kombi miał to rozwiązanie również. Ze względów bezpieczeństwa to dawało radę. Patrzcie, jak długo, nie? Bo okularnik to przecież całkowicie nie stary samochód. S-klasa V12 i to jeszcze proszę bardzo. Z wysuwanymi tutaj tymi antenkami do tyłu jako czujniki parkowania. No i beczka, słuchajcie. Tutaj proszę bardzo, beczka granatowy metalik. Piszcie od razu w komentarzu, co to jest za felga. Tutaj też dieselek. Automat, ale ładne wnętrze. O kurczę, ale ładne wnętrze. Honda fajna. 240 z dziwną felgą. Tak wyglądają boczki przy milionie kilometrów. Miau. Wyglądające w miarę oryginalnie. Tu minęliśmy jakąś 124. Nie znam produkcji w ogóle, co tu jest napisane. 124 zł. Ale idziemy dalej, bo to ciekawe rzeczy są. Ja tak strzeliłem E-klasa, o tak, trafiłem. E-klasa strzeliłem po kolorze. No tu jeszcze taka ciekawostka. Beczka W123 z sześciocylindrową benzyną.